You. California dreaming about you.
Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. Po przerwie dość długiej. A w dzisiejszym odcinku, a to będzie taki odcinek, że tak powiem, informacyjny z gry World of Tanks. No i żeby nie przedłużać za długo, no to przedstawię Wam, że tak powiem, newsy. Oczywiście, jak wszyscy wiedzą, przepustka bitewna jest do kupienia. Sezon czwarty się rozpoczyna od 1 marca, no czyli już się rozpoczął. No to niezbyt taki news, no ale no, dla spóźnialskich, zawsze będzie coś. No i wiadomo, są style do zgarnięcia. A co tu jest jeszcze? No i mamy oczywiście styl dla obiekta 705A, dla 121 i dla E3. No i wiadomo, tutaj są nagrody za przepustkę podstawową. No i wiadomo, jak się wykupi tą lepszą przepustkę, to no wiadomo, jakie są bonusy i są też lepsze wyposażenia. Przedmioty za żetony, jak można zobaczyć, jest obiekt 777, K91, Kunstpanzer, Harfutur i AF Phase 1 do zgarnięcia. I tak, przepustka bitewna, no to mamy cały spis treści, podstawowe pojazdy, no to są te trzy, tak jak wcześniej były zaprezentowane. No style wiadomo są 3D. No i tutaj oczywiście jest prezentacja tych stylów, jak one się w grze będą prezentować. Tutaj można sobie obrazki poglądać, prawda? No jednym się podoba, drugim się nie podoba. No ciężko powiedzieć. No i co by tu można jeszcze dodać? No cała garść informacji, wszystko do wglądu, jak zwykle na stronie Wargamingu. No trochę tutaj tego jest. No i standardowo maksymalna ilość tam punktów do zgarnięcia, a nim wyższy tier, z tego co pamiętam, to się więcej dostawało tych punktów. Przepustka za 2,5 tysiąca. A tutaj jeden etap do wykupu 250 złota. Tutaj macie koszt tych pojazdów za żetony.
No i tutaj wszystko, co nam potrzebne do szczęścia o tej przepustce bitewnej. No i jedna też z fajniejszych rzeczy, pomijając te, że tak powiem, czołgi. No to moim zdaniem całkiem fajną opcją jest na przykład 30 dni konta premium za niecałe 40 zł. No i wiadomo, jest ten czołg M3 Light. Czołg jest, wydaje mi się, że bardziej dla kolekcjonerów, ale sam fakt, że 40 zł za miesiąc konta premium to całkiem w porządku opcja. No i co prawda tutaj zalogowany nie jestem, ale a tak to wygląda. O, misje na dzienne złoto. Ciekawe, jak te misje swoją drogą wyglądają. Aha, się zalogować. No dobra, logować mi się nie chce. I tak. No i tak, konto premium. My mamy tutaj 30 dni za 40 zł. No 14 dni jest za 30 zł niecałe, więc dokładając 10 zł mamy dwa razy tyle tego konta premium, plus jeszcze dodatkowo czołg do kolekcji. Ewentualnie tam jest chyba ileś 300 tysięcy srebra, czy jakaś tam podobna wartość i ten czołg posiadamy. No i wydaje mi się, że to będzie wszystko z newsów. Mam nadzieję, że niedługo znowu coś wrzucę i nie zaniedbam tego, także mam nadzieję, że ten krótki odcinek informacyjny się podobał i że niedługo znów się usłyszymy. Także cóż, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.